Witam w kolejnym odcinku z archiwum O L X, gdzie wynajduję najładniejsze, najbrzydsze, najciekawsze i najdziwniejsze motocykle w województwach w całej Polsce. Dzisiaj województwo łódzkie. Zapraszam. E, Łódź ogólnie kojarzy mi się z korkami i wieczną przebudową. Ja byłem tam z trzy razy i nie wspominam tego pobytu jakoś świetnie, ale no co kto lubi. E, muszę przyznać, że ciężko było znaleźć ogólnie jakieś godne motocykle, które można by pokazać i naprawdę jest dużo normalności w tym województwie, ale na szczęście coś mamy. Startujemy z ciekawą propozycją dla posiadaczy kategorii B. Honda Goldwing tysiąc osiemset. Tak, pojemność większa niż niektóre auta, a wy możecie tym śmigać na kategorię B. Umieszczam to cudo w zestawieniu tak tylko w nawiązaniu do ustawy, która niedługo wejdzie w życie i wszelkie Nikeny czy trójkołowce właśnie Goldwingi staną się dostępne dla ludzi, e, bez jakiegokolwiek kursu. Chciałem tylko zaznaczyć dwa aspekty. Po pierwsze, trójkołowce są mega drogie i pierwszy lepszy gościu nie kupi sobie od tak, y, Nikena czy Goldwinga i zacznie świrować po wiosce. A po drugie, ci co chcą i tak latają bez prawka na starych cebrach, G S X R-ach i nic nikomu się nie dzieje. Dobra, dalej. Kawasaki Vulcan z silnikiem jeden trzy z Garbusa od Volkswagena Beetla. Co to jest za dziki twór, to chyba tylko wie facet, który sobie uroił ten projekt w głowie. Nie mam pojęcia, co to ma na celu, ale dźwięk Garbusa jeden trzy w zestawieniu z Kawasaki Vulcanem. Silniki z motocykli do aut jak najbardziej, zawsze na propsie, to jest spoko. Silniki z aut do motocykli Nie. Po prostu nie. A w następnej kolejności Yamaha Virago. I wszystko byłoby spoko. Dobry opis, moto też niczego sobie. Aż tu nagle pojawiają się nam zdjęcia z modelką i ktoś puścił wodze swoim umiejętnościom photoshopowym i dorzucił jej wielką kropkę na twarz. Żeby nie było. Na jednym białą, a na drugim czarną, żeby nie być posądzonym o rasizm albo brak poprawności politycznej. Człowieku, to nie tak. Jak nie chcesz, żeby ktoś widział zdjęcie twojej laski na O L X, to nie wrzucaj jej zdjęć. A jak już chcesz mieć foty z modelką, żeby zachęcić kupujących, to zrób to porządnie. O, tak. Dzik Trajka, łączący cechy dwóch motocykli już wymienionych, czyli trójkołowiec na kategorię B i nie jedna, nie dwie, a trzy modelki na foto. Fakt, główna jest tylko jedna, ale bez żadnych głupich kropek na twarzy. Tak się robi marketing i tak się robi ogłoszenia. Silnik z W S-ki <laughs> niezatarty. Polecam. I jak to zawsze jest na koniec. <laughs> O, zwycięzca tego odcinka Hayabusa motherfucker z długim wahaczem. Czyli wymysł amerykański podbija Polskę, to chociaż polską wieś. <laughs> Fotografie wykonane w naturalnym środowisku tej hajki, czyli na polu. <clears throat> Nie wiem, co to jest za dziwny, nie wiem, Transformers, Decepticon, cokolwiek. Eee, wygląda fatalnie i nigdy w życiu bym nie powiedział, że to kiedyś była Hayabusa. No wygląda jak jakiś ulep po mega dzwonie złożony z dziesięciu motocykli. Ale i tak najlepszy tutaj jest opis. Cały motocykl w cenie silnika. Sprawdziłem. Jest obecnie dostępny silnik do Hayabusy jeden trzy i kosztuje osiem koła, nie szesnaście. Możliwość powrotu do oryginału i pod spodem mamy link do owiewek od my friendów z AliExpress. A gdzie są oryginalne owiewki? Ja wiem gdzie. Gdzieś zakopane na tym polu, na którym stoi ta Hayabusa. Ja p***le. Jak ktoś położy za to coś więcej niż dziesięć koła, to ja przestaję wierzyć w ludzkość. Co za paździerz. Nie, no mam dość. Ja wychodzę. Mam dość. szesnaście koła! <laughs> Hayabusa, motherfucker!